Na dużych uczelniach, takich porządnych politechnikach jest to, że już w zasadzie na drugim i trzecim roku ci ludzie mają praktyki i staże i dotykają rzeczywistych rozwiązań, które w przemyśle działają. Natomiast cały czas wielkim wyzwaniem, jeżeli chodzi o robotykę, bo akurat na tym segmencie rynku najlepiej osobiście się znam, no to wielkim wyzwaniem jest to, że bardzo często przychodzi 20 studentów, mają laboratorium z automatyzacji i robotyzacji, no i w sali jest jeden robot. No i na dodatek prowadzący boi się pozwolić im go programować, no bo jeszcze może coś zepsują albo w coś uderzą, więc to jest taka rewolucja, którą akurat myślę, że potrzebujemy zrobić, żeby upowszechnić kształcenie robotyki, ale takie doświadczalne, tak? I tutaj jako firma mamy na to pomysł. No i dalej ten inżynier, który wychodzi z tej uczelni, on trafia do przemysłu, coś już potrafi i chodzi o to, żeby firmy, na przykład fabryki, te małe i średnie, zatrudniając tego inżyniera, miały wizję jego rozwoju. To znaczy, żeby nie było tak, że mamy tutaj 20 maszyn, jedna ma rok, a trzecia ma 20 lat, a czwarta ma 40 lat i każemy temu inżynierowi, żeby tymi starymi maszynami się zajmował, tylko on potrzebuje dotykać nowej technologii, tak? Integrować te nowe technologie już w tej fabryce. I to jest, ta książka też jest o tym, żeby otworzyć rozmowę między inżynierami, trochę ich dokształcić z rozmowy z zarządem i uświadomić zarząd na temat tego, jak rozwijać inżynierów, po to, żeby właśnie bardziej odważnie inwestować w technologię.